Arim sam sam aribari arisa de totelo arisa sa aribari ariri no no. Teraz ty zabawkę łap. Może jeszcze raz. Zobacz, mam zabawkę. Mam zabawkę i ty ją łap. O, czemu nie chcesz?
Nie chcę cię, już zmęczona.
Nie chcesz, nie chcesz, nie chcesz. Oj. A jak dam ci twoją królisię? Uwaga. I co? Złapałaś? Zobacz, twoja ulubiona zabawka z tyłu. Zaczekaj. Mam zabawkę i ci ją tam rzucam. No to teraz brawo. Mam zabawkę i ją tam ci rzucam. Brawo! A teraz dasz? Mam zabawkę i teraz ci tam rzucam. Znalazłaś. I brawo!